Jak złożyć pełnomocnictwo U P L jeden, jeśli prowadzisz spółkę z o o? W wyszukiwarkę internetową wpisujemy U P L jeden i klikamy w pierwszą pozycję. Złóż wniosek elektronicznie, a następnie drugą opcję złóż online. Klikamy załatw sprawę i logujemy się z wykorzystaniem jednej z dostępnych opcji, na przykład przez profil zaufany lub bankowość elektroniczną. Jesteśmy teraz na stronie ePUAP, przechodzimy troszkę niżej i tutaj widzimy nasz formularz U P L jeden. Zaczynamy od wpisania numeru N I P naszej spółki. Następnie wybierzemy naczelnika naszego urzędu skarbowego i tutaj z pola wyboru wybieramy nasz urząd skarbowy. W części B podamy dane naszej spółki, czyli podatnika. Najpierw zaznaczymy, że nie jesteśmy osobą fizyczną i podamy pełną nazwę naszej spółki. Adres siedziby, zaczynając od kraju, następnie województwo, powiat, gmina, ulica, numer domu, lokalu, jeśli taki występuje, miejscowość oraz kod pocztowy i poczta. Możemy również podać dane kontaktowe do naszej spółki, jak numer telefonu czy adres e-mail. W części C podajemy już dane pełnomocnika, czyli na przykład księgowego, którego chcemy upoważnić do reprezentowania naszej spółki. Teraz możemy wybrać numer N I P lub numer PESEL naszego pełnomocnika. Podajemy numer PESEL, nazwisko, pierwsze imię, datę urodzenia możemy usunąć i przechodzimy niżej do adresu do doręczeń. Jest to również adres naszego pełnomocnika. Najpierw kraj, województwo, powiat, gmina, ulica, numer domu oraz numer lokalu, jeśli taki występuje, miejscowość, kod pocztowy oraz poczta. Następnie numer telefonu do naszego pełnomocnika oraz adres e-mail pełnomocnika. Pełnomocnictwa udzielamy od dnia bieżącego do, tutaj zaznaczamy bezterminowo, czyli na czas nieokreślony, aż do odwołania. Przechodzimy niżej. W części E podajemy nasze dane, czyli osoby, która może reprezentować spółkę. Nazwisko, imię, stanowisko bądź funkcja, pole podpis pozostaje puste. Następnie w polu pięćdziesiąt pięć podajemy datę wypełnienia tego dokumentu. W polu pięćdziesiąt osiem usuwamy pierwszą pozycję i podajemy jeszcze miejsce sporządzenia tego dokumentu, czyli naszą miejscowość. Przechodzimy niżej i klikamy zapisz. Dokument został zapisany. Przechodzimy dalej. Klikamy podpisz, podpisz podpisem zaufanym, klikamy podpisz podpisem zaufanym, a następnie klikamy wyślij, a dokument zostanie przesłany do urzędu.